Cześć, tutaj Janek Śpiewak, witam Was na moim kanale na YouTubie. Dzisiaj krótki komentarz o Szymonie Hołowni i ostatnich transferach w jego partii. Posłuchajcie.
A dlaczego u pana w organizacji jest Jacek Kozłowski, który został wyrzucony z Platformy Obywatelskiej, Jan Śpiewak ma z tym problem? To niech ma Jan Śpiewak z tym problem.
Kilka dni temu Szymon Hołownia zarejestrował swoją partię. Partia będzie się nazywać Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Moje wielkie zaskoczenie wzbudził fakt, że wiceprezesem tej partii został Jacek Kozłowski. Były wojewoda mazowiecki, wybitny członek Platformy Obywatelskiej z najbliższego kręgu Donalda Tuska, sięgającego jeszcze lat osiemdziesiątych. Jacek Kozłowski był również szefem kampanii wyborczej Hanny Gronkiewicz w dwa tysiące szóstym roku. Jego kariera od początku była związana z Donaldem Tuskiem i formacją gdańskich liberałów. Dlatego byłem bardzo zdziwiony, że pojawił się w partii Szymona Hołowni. Napisałem tweet z tej okazji i zapytałem się, kto będzie następny. Już wcześniej w ruchu Szymona Hołowni bardzo aktywnie działał Jacek Cichocki, również minister w rządzie Donalda Tuska, koordynator do służb specjalnych. Na wieczorze wyborczym Szymona Hołowni pojawił się za to Roman Giertych, osobisty, bliski współpracownik Donalda Tuska i jego prawnik. Wygląda to trochę tak, jakby Platforma Obywatelska robiła sobie z Szymona Hołowni takie koło ratunkowe, które ma ich przewieźć do następnych wyborów. Szymon Hołownia został zapytany o mojego tweeta na antenie Polsat News. Zobaczcie.
Panie Szymonie, czy tworzy pan w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt grupę rekonstrukcyjną Platformy? Najpierw Jacek Cichocki, teraz we władzach Jacek Kozłowski, były wojewoda mazowiecki. Jan Śpiewak mówi, że to tak naprawdę neoliberalna, odtworzenie neoliberalnej Platformy.
Bardzo cenię opinię Jana Śpiewaka, natomiast proponowałbym, żeby skoncentrował się na zajmowaniu się tym, w czym rzeczywiście jest znakomity, a nie w recenzowaniu działalności politycznej innych, bo w, no, czasami jemu też zdarza się popaść w różne lawiracje w tym względzie.
Tylko kiedy Jan Śpiewak walczył o prawa lokatorów, to czasem na drodze stawał między innymi Jacek Kozłowski, wspomniany przeze mnie wcześniej.
A później ułaskawiał go Andrzej Duda i jeszcze wiele innych rzeczy się wydarzało. Ja wierzę głęboko w urzędniczą, że tak powiem, sprawność i sprawność organizacyjną przede wszystkim Jacka Kozłowskiego.
Drogi Szymonie, dziękuję Ci za rady i wezmę je do serca. Zobaczcie, jak Jacek Kozłowski, obecna prawa ręka Szymona Hołowni, zachowywał się w stosunku do lokatorów w roku dwa tysiące szóstym. Widzimy go tutaj na zdjęciu, jak rozbija konferencję prasową zrozpaczonych lokatorów, którzy walczą o swoją kamienicę. Nie jest to przypadkowa kamienica, to kamienica na Okoskiego szesnaście. Prawdopodobnie najsłynniejsza kamienica w Polsce. Kamienica po wojnie ukradziona przez szmalcowników, która następnie trafiła w ręce rodziny Hanny Gronkiewicz-Waltz. W latach dwutysięcznych doszło do nielegalnej reprywatyzacji tej kamienicy, a następnie wszyscy lokatorzy zostali z tej kamienicy wyczyszczeni i wyrzuceni. Lokatorzy bronili się w dwa tysiące szóstym roku, zorganizowali konferencję prasową i kto ich nawiedził na tej konferencji? Jacek Kozłowski. Jacek Kozłowski rozbił tę konferencję, przejął mikrofon i zapewniał o pełnej legalności tejże transakcji. Jak się okazało wiele lat później, oczywiście transakcja była lipna, doszło do e, naruszania prawa. Mąż Hanny Gronkiewicz-Waltz i córka Hanny Gronkiewicz-Waltz musieli oddać miliony złotych nielegalnie zarobione na sprzedaży kamienicy. Ja poznałem Jacka Kozłowskiego na początku swojej działalności aktywistycznej. W dwa tysiące trzynastym roku prawie udało nam się zablokować budowę Biurowca na placu Zamkowym. Biurowiec budował Maciej M., aferzysta reprywatyzacyjny, który później trafił na ławę oskarżonych. Maciej M. zreprywatyzował kawałek tunelu trasy W Z, tak, tak, drogi publicznej wybudowanej po czterdziestym piątym roku i wybudował nad tym tunelem budynek. Budynek, który absolutnie nie pasuje do starówki, który złamał absolutnie elementarne zasady urbanistyki, ale też umowy międzynarodowe, bowiem Stare Miasto jest wpisane na listę UNESCO i każda nowa budowa musi być konsultowana z UNESCO na Starym Mieście. Tego nie zrobiono. Maciej M. dostał bardzo szczodre pozwolenie na budowę i przystąpił do budowy. Ale wtedy myśmy odkryli, że pozwolenie na budowę wydawała matka jednego ze współprojektantów budynku. Hanna Gronkiewicz-Waltz nie miała wyjścia, to było rażące naruszenie prawa. Wstrzymała więc budowę, ale kto się pojawia wtedy cały na biało? Jacek Kozłowski. Jacek Kozłowski natychmiast unieważnia decyzję Hanny Gronkiewicz-Waltz i daje zielone światło do budowy biurowca. Biurowiec dzisiaj stoi na Starym Mieście, jest paskudny, jak wszyscy możecie go zobaczyć. Jacek Kozłowski, który, jak wiemy, jest wielkim przyjacielem lokatorów, w dwa tysiące osiemnastym roku poparł w wyborach prezydenckich Jacka Wojciechowicza, a więc jedną z najbardziej skompromitowanych postaci w warszawskim ratuszu. Wiceprezydent Jacek Wojciechowicz to były wiceprezydent Warszawy odpowiedzialny za planowanie przestrzenne. Tak, ten gigantyczny chaos, w którym dzisiaj żyjemy w stolicy, to jest jego dzieło. Jacka Wojciechowicza pozbyła się Hanna Gronkiewicz-Waltz po wybuchu afery reprywatyzacyjnej, bowiem Jacek Wojciechowicz odpowiadał za planowanie i organizowanie przestrzeni wokół Pałacu Kultury. I tak dziwnym trafem, tam gdzie były roszczenia reprywatyzacyjne, na placu Defilad wyrastały wieżowce. I okazuje się, jak wszystko na to wskazuje, mafia miała wybudować dwa wieżowce na placu właśnie dzięki zmianom dokonanym przez Jacka Wojciechowicza, oczywiście później zatwierdzonym przez Hannę Gronkiewicz-Waltz i całą Radę Miasta. I dzisiaj Jacek Kozłowski, tak zasłużona osoba dla Warszawy i dla obrony lokatorów, jest wiceprezesem partii Szymona Hołowni, jego prawą ręką. Moje pytanie do Szymona Hołowni: Quo vadis? Dokąd zmierzasz, Szymonie? Co chcesz osiągnąć? Myślałem, że chcesz zmieniać Polskę, a otaczasz się ludźmi, którzy są skompromitowani, którzy dawno powinni zniknąć z polskiej polityki. Dlaczego to robisz? Ja nie znajduję odpowiedzi. Ale dlaczego musi być tak, że każda nowa siła polityczna, która pojawi się w Polsce, zawsze jest jakimś odbiciem Platformy Obywatelskiej? Chyba nie o to, Szymonie, ci chodziło, gdy wchodziłeś do polityki i chciałeś ją zmieniać, bo na razie pudrujesz starego trupa.